Siemka, mi się patysie, pszczółki moje kochane, długo mnie nie było, wiem. Najpierw był urlop i gdzieś tam się to rozjechało, później wróciłem, w zasadzie od razu trzeba było pojechać na Gamescom, trochę mnie nie było. A jak znowu wróciłem z Gamescomu, to się rozchorowałem, pewnie jeszcze będę teraz kaszlał, no ale mniejsza z tym. Jestem. Jestem już, możemy wrócić do nagrywania różnych rzeczy i na dzień dobry, że tak powiem, po tym długim odcinku przerwy przychodzę do Was z wrażeniami z Gamescomu, nie tylko pod kątem tego, jak wyglądała impreza, jak to było, ale też pod kątem gier, które udało mi się tam ograć wcześniej. <clears throat> Więc zapraszam. Po kolei. Jeśli chodzi o samą imprezę, rzeczywiście zrobiła na mnie wrażenie. To był mój pierwszy Gamescom. Pojechałem tam z redakcją gram kropka p l, za co bardzo dziękuję, za taką możliwość. I co mogę ciekawego o tym powiedzieć? Otóż mogę powiedzieć o tym to, że um, jest to cholernie duża impreza. Tak, do tej pory myślałem, że P G A w Poznaniu jest duże, ale to wygląda teraz przy Gamescom jak jakieś małe dożynki. <laughs> Jest to naprawdę obszerna impreza z wieloma atrakcjami. Zbankrutować tam idzie też, jeżeli chodzi o gadżety i tak dalej, ale oczywiście pełno gier, pełno stoisk i przede wszystkim wypasionych stoisk. To znaczy, że cokolwiek by nie mówić o Ubisoftie, na przykład mieli niesamowicie świetne, świetnie przygotowane stoisko dla publiczności z komputerami w klimacie, bo to była pokazywana ten Anno, Pax Anno, cholera, nie pamiętam, przepraszam, nowe Anno, tak czy siak rzymskie. I wszystko było w klimacie właśnie takim rzymskim, jakieś figury, wiecie, ozdoby. Takich stoisk było tam mnóstwo, również filmowych, na przykład było fajne z Obcego stoisko. Były też inne fajne z jakichś M M O sów, dużo chińskich gier było bardzo na Gamescomie, także pod kątem ilości atrakcji i tak ich epickości naprawdę Gamescom wypadł fantastycznie, ale no dobra, was interesują tak naprawdę gry. Mogę wam powiedzieć, że pierwszego dnia grałem w Project Motor Racing, a więc jest to taki duchowy następca Project Cars, tworzony zresztą przez chyba tych samych ludzi. Nie mam na myśli studia, tylko po prostu ludzi jako pracowników. Project Cars y, zrobił na mnie o tyle dobre wrażenie, że wygląda fajnie, ma bardzo fajną y, karierę, w której możemy sięgnąć po różne typy samochodów z różnych lat, z różnych jakby epok wyścigowych. Jest to bardzo szeroki wachlarz i co jest fajne w tej karierze, bardzo jest przyziemna i realistyczna <laughs> pod pewnymi względami. Chodzi tu o finanse. To znaczy się, możecie dojść do super wypasionego samochodu, Możecie go rozbić i może się okazać, że nie będzie was stać na naprawę, więc żeby się ścigać dalej, żeby wam sezon nie przepadł, być może będziecie musieli sięgnąć po słabszy samochód, wtedy sprzeda- musicie sprzedać ten wrak, znowu cofnąć się te dwa kroki wstecz i kupić jakiś trochę no, słabszy samochód i, i odrabiać to wszystko. Także pod tym kątem naprawdę świetnie to wygląda. Twórcy też za, mm, powiedzieli, że A I ma być odpowiednio dopasowane, ma być nie nierealne do pokonania, ale w miarę mocne, konkurencyjne, żebyśmy mieli wyzwanie. I mają się podobno zachowywać w dość realistyczny sposób, <clears throat> żeby nie robić krzywdy graczowi. O, może tak, bo to pytanie padło w kontekście właśnie tej kariery, no bo jeżeli takie konsekwencje poważne są finansowe później, jeżeli rozbijemy samochód, to wiecie, jak to jest czasem w grach. Ktoś wam wjedzie w tyłek zupełnie bez powodu i macie przerąbane potem, no. Także podobno ma być pod tym kątem ok. Jeżeli chodzi o sam model jazdy, to tutaj i ja, i Myszasty, redaktor naczelny Gramu, i zastępca redaktora naczelnego Muradin mieliśmy mieszane odczucia. Z jednej strony było całkiem fajnie, z drugiej strony przeszkadzało nam parę rzeczy. Mogło to wynikać z setupu samochodu, ale generalnie e, był problem ze skręcaniem i z hamowaniem. To znaczy były takie punkty, które w innych grach, na przykład Le Mans Ultimate czy Assetto Corsa Competizione, to był w ogóle tor... Po czym jeździliśmy? Spa. Spa. E, pewne zakręty się przejeżdżało na pamięć i tutaj próbowaliśmy zrobić dokładnie to samo. Tak jak pamiętamy, punkty hamowań te same i każdemu z nas uciekał tył momentalnie. Po prostu leciał samochód w, w żwir. I było to dla nas dziwne. Okazywało się, że do któregoś, z, za którymś razem do tego samego zakrętu podchodziłem już naprawdę wolniej, już odpuściłem gaz i tylko lekko puknąłem hamulec i było to samo od razu. Nie? Samochód odjeżdża. Więc coś było nie tak i no, no strasznie dupa uciekała. Strasznie ciężko było utrzymać się na torze. Nie wiem, z czego to do końca wynika. No chyba nie ze skilla, bo w innych symulatorach nie ma z tym problemu. No ale zobaczymy w pełnej wersji. Więc to tak pokrótce wrażenia z Project Cars. Następnego dnia zaczęło się coś ciekawego dla mnie i nowego na swój sposób, ponieważ byłem u Saber Interactive i zagrałem w Turoka, nowego Turok Origins, czyli taki shooter z dinozaurami. Nigdy nie grałem w stare części Turoka, więc to była jakby moja pierwsza styczność z marką. No i to jest poniekąd taki trochę remake, ale nie do końca, z jakimiś nowymi elementami zupełnie. No i mieliśmy do możliwość przetestować tylko wersję kooperacyjną, a więc nie było singla, nie było e, kampanii żadnej, tylko trzech graczy, w tym wypadku trzech dziennikarzy. I razem mknęliśmy przez trzy misje, e, krótkie dość, o dziwo, e, ale intensywne. I jednego bossa na koniec. No i co mogę powiedzieć? E, Podobno A I ma się dopasowywać do ilości wrogów. Finalnie wyglądało to tak, że cała chmara tych dinozaurów, czy też jakichś humano-, humanoidalnych przeciwników leciała na nas po prostu bez zastanowienia, żadnej jakiejś tam taktyki czy coś, oflankowywania. Oczywiście po dinozaurach się tego nie oczekiwałem, ale po tych y, podobnych do ludzi postaciach już tak. Ewentualnie ci, co byli dalej, strzelali do nas z dystansu, to a, totalnie się nie ruszali, nie uciekali, stali w miejscu i czekali na wykończenie. Nie wiem, na jakim poziomie graliśmy, co oni nam tam włączyli, ale wydaje mi się, że to nie był jakiś wysoki, bo to A I po prostu zachowywało się głupio i zabijało się ich dość łatwo. Więc bardzo szybko przebrnęliśmy przez te trzy misje. Od razu też mówię, że były korytarzowe, tam naprawdę nie idzie się zgubić, tam nie ma żadnych jakichś odejść, nie wiadomo czego. Po prostu idziecie jak po sznurku, przynajmniej w tych trzech, które zostały zaprezentowane, i docieracie do finału, którym jest boss. Tym bossem w naszym przypadku był wielki, trochę kosmiczny Triceratops, Triceratops, który był według mnie gąbką na pociski po prostu. Jasne, miał szeroki wachlarz różnych umiejętności, którymi nas próbował atakować i na swój sposób trochę było to wymagające, ale w momencie, w którym się już nauczyliśmy, jak unikać tych wszystkich ataków, to nagle się okazało, że to poziom wyzwania stąd spadł gdzieś tu. <laughs> I to po prostu było tylko bieganie, strzelanie, bieganie, strzelanie. No i z tym strzelaniem w tym roku mam największy problem tak naprawdę, ponieważ to strzelanie mm, było bardzo takie nijakie. W sensie, wiecie, jak gracie w jakieś Call of Duty, Battlefieldy czy coś, jak trafiacie w e, przeciwnika, to czujecie taki na myszce e, delikatny jakiś impact hit, nie wiem jak to nazwać. No jest coś takiego, że ach, siadło, nie? Dobrze, fajnie. A tutaj miałem wrażenie, że nie czułem absolutnie nic poza łukiem, który akurat fajnie, fajnie działał, i poza wyrzutnią rakiet, ale to jest takie pierdolnięcie za przeproszeniem, <laughs> że, że tutaj musiało być coś do poczucia. Natomiast cała reszta no, kompletnie nie, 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 nie czułem tego. No, jakbym po prostu walił nie wiadomo do czego. Ten Triceratops tak naprawdę też nie miał żadnych jakichś punktów, które jak, nie wiem, zacznie strzelać w nogi, to coś się stanie, w korpus to coś innego, w głowę to może większe obrażenie. Nic z tych rzeczy, gdziekolwiek się nie waliło, to waliło się tak samo. I po prostu czekało się, aż ten pasek życia powolutku, powolutku, bardzo długi pasek życia zejdzie w dół. Udało nam się go pokonać, ale moje wrażenia z tym Turokiem są takie... Eh. Myślę, że jako kooperacyjna strzelanka może być dobra na dwie szybkie rundki wieczorem z losowymi graczami. Bardziej zastanawia mnie kampania. Być może w kampanii będzie to odczucie inne. Nie wiem, czy się zmieni odczucie strzelania. Nie wiem. Ale no liczę na to, że tak coś będzie lepiej, a przynajmniej, że ta fabuła będzie na tyle wciągająca, że będzie się chciało w tego Turoka grać. Kolejny pokaz, My Hero Academia, więc coś dla fanów anime. Z anime nigdy nie miałem takim, znaczy z tym, przepraszam, ogólnie z anime miałem do czynienia, ale nie z My Hero Academia, więc nie znałem bohaterów, ale okazuje się, że nie jest to wymagane, żeby ich znać. Słusznie prezenter tam zasugerował, że zawsze to jest lepiej, bo po prostu wiesz, czego się spodziewać po jakiej postaci.
jakie ma ataki i tak dalej. No ja musiałem wszystko poznać po prostu od zera. Tam bohaterów było pięciu, jeśli dobrze pamiętam, w tym główny bohater. No i całkiem niezłe wrażenie na mnie zrobiła. To jest w ogóle bijatyka. Nie jakaś tam dwa D, macie całą arenę, możecie się poruszać po jakimś tam wyznaczonym ten, w górę, w dół, oczywiście na boki. Dość płynnie, jak w Dragon Ballu. O, Dragon Ball na przykład Sparking Zero będzie idealnym przykładem. I sama gra też jest podobna na swój sposób do Dragon Balla, a mianowicie dlatego, że jest bardzo szybka i bardzo dynamiczna. Ja takie bijatyki lubię. Po prostu tam jest cały czas akcja. Ale z, z tym My Hero Academia miałem ten problem, że graliśmy na konsoli P S pięć i ta gra bardzo się zacinała. Cholernie duże były spadki F P S-ów. Kiedy się dużo działo na ekranie, odpadało się jakieś ulti albo wiecie, dużo błysków i takich rzeczy, no to spadki były wyraźne, więc stan techniczny My Hero Academia pozostawia wiele do życzenia. A podejrzewam, że to było jeszcze zwykłe P S pięć. No mam nadzieję, że to poprawią. Kolejny dzień i tutaj byłem chyba najbardziej najarany właśnie na tą prezentację, to Screamer, a więc nowe wyścigi arcade'owe od Milestone'u, czyli ludzi, którzy robią moje ukochane MotoGP. Ale spokojnie, e, zrobiło na mnie wrażenie, owszem, co nie znaczy, że nie mam żadnych zastrzeżeń. <laughs> No więc Screamer to e, arkadówka połączona z bijatyką poniekąd, bo można na torze walczyć, są do tego specjalny, jest do tego specjalny skill, żeby rozwalać przeciwników na torze i generalnie sposób czy to prędkością, czy to siłą e, osiągnąć rezultat, czyli najlepiej zwycięstwo, prawda? Jest stylizacja taka bardziej anime w tym wszystkim i wszystko jest takie futurystyczne w przyszłości i robi to fajne wrażenie. Sam projekty, sam projekty samochodów są bardzo fajnie zrobione również. Czuć tam inspirację pewnymi prawdziwymi modelami, aczkolwiek Włosi y, zapewnili, że są w całości ich w ogóle ten, no nie? Modele, a nie żadne jakieś tam nawiązania. Miasto wygląda obłędnie, w nocą zwłaszcza, kiedy te wszystkie neony są rozświetlone, to oh, super. No i największe tak naprawdę, żeby już nie przeciągać, co, co zobaczyłem, to właśnie operowanie driftem prawą gałką na padzie oraz y, zarządzanie zasobami. To zrobiło na mnie spore wrażenie y, i sprawdzało się to bardzo fajnie. Po pierwsze, skrzynia biegów jest jakby z góry automatyczna, ale wy macie możliwość w odpowiednim momencie wrzucić wyższy bieg, co dodaje wam dodatkowego powera na krótki czas. No i teraz macie dwa paski takie u góry, gdzie jedne są od walki, jedna część, druga część jest od na przykład turbo. <clears throat> W tej części do walki możecie też osłonę włączać, to co też jest ważne. Więc wy decydujecie, czy chcecie yy, bardziej polegać na dopalaczu, czy może właśnie na walce, ale to nie ma tak łatwo, bo trzeba sobie tą energię też przekonwertować. To się na początku wydaje zagmatwane, ale naprawdę szybko to załapiecie i podobno w trakcie fabuły macie się tego dowiedzieć, jak to będzie dokładnie wyglądało. Tak czy siak właśnie będzie to polegało na tym, że wy będziecie decydowali, w jaki sposób chcecie tą energię wykorzystać, czy bardziej właśnie, żeby się przyspieszyć, czy jednak yy, czy chcecie kogoś rozwalić. No i można też odpalić ulti, to wtedy dostajecie turbo petardę, ogień po prostu z rur wydechowych i ciśniecie, zamieniacie się w taki płomień niemalże. Ale wtedy też musicie uważać, bo jak wpadniecie w bandę, to jest wasz koniec. Oczywiście jak tam delikatnie przytrzecie, to się nic nie stanie, ale jak no, normalnie zahaczycie, to, no to będzie problem. Także Screamer jest spoko, jedyne co mnie martwi to, że kiedy nie bierzemy samochodów liderów i kiedy nie używamy tych wszystkich dopalaczy, to mam wrażenie, że jest trochę za wolno. Te podstawowe samochody wydaje mi się, że się trochę wleką, że to tempo nie jest takie wysokie i to jest jedyne na razie moje zastrzeżenie po tym krótkim obcowaniu z grą. Za to dużo szybsze jest i bardziej intensywne Sonic Racing CrossWorlds, na którym byłem, a które w ten weekend zresztą miało otwartą betę, można było sobie sprawdzić. No i uważam, że to jest bardzo dobra, solidna konkurencja dla Mario Kart osiem czy też World. Po pierwsze właśnie przez dynamikę rozgrywki, przez jej intensywność, bo mam wrażenie, że dużo więcej się dzieje, dużo szybsze, szybsze, ten, szybszy ten Sonic, a ja lubię szybkie gry i szybkość, więc tutaj mnie to kupuje. Po kolejne to możemy modyfikować samochody i to jest bardzo fajna opcja i mega piaskownica. Tam możemy zbierać elementy, kupować nowe, wiecie, włączyć kształty innych autek, jeżeli chodzi o wizualia, co też wpływa na statystyki samochodu. Możemy sobie pokolorować na dowolny sposób, dla, jak nam się podoba, więc mogę zrobić swoją super czarno-żółtą pszczołę na wypasie. Także jest dużo opcji personalizacji, jakichś dodatkowych ataków i tak dalej, power-upów do wykorzystania. I uważam, że to jest bardzo fajne. Poziom trudności jest całkiem okej, chociaż wszystkich nie było ten, możliwości odblokować. Więc graliśmy na takim jakby trudnym, ale niekoniecznie jeszcze najtrudniejszym. Ten jeszcze był zablokowany. Co jeszcze mogę powiedzieć o Sonicu? Mapy są bardzo fajne, yy, podobają mi się i oczywiście ten CrossWorlds, czyli przelatywanie, teleportowanie się do innych lokacji. To jest bardzo fajne, bo w Mario macie coś takiego, że wybieracie rundę, macie cztery tory z góry narzucone i wiecie, czego się spodziewać. A będziemy tu, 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 tu. Okej, spokojnie. Tutaj macie coś takiego, że wybieracie samochód, który na przykład ma świetne prowadzenie w zakrętach, więc mógłby na przykład być lepszy na tory kręte, ale na przykład po pierwszym okrążeniu, gdzie widzicie, na czym jedziecie, drugi już jest losowany i może tak być, że albo wybieracie, kto pierwszy przejeżdża, jakby gracz prowadzący wyścig przejeżdża po lewej lub po prawej stronie w odpowiednim miejscu i wybiera jaka trasa. Czasem się pojawiają znaki zapytania, wtedy jest totalnie losowa i wtedy nie wiecie, gdzie traficie i to jest bardzo fajne. Może być po prostu mega zaskoczenie. Więc bardzo mi się to spodobało. Yy, najbardziej mnie tylko wymęczyła muzyka. I to jest na razie jedyne zastrzeżenie do Sonic Racing nowego, jakie mam. Dlatego, że niektóre utwory były fajne, pasowały, a niektóre po prostu tak rozwalały mózg, że na tym pokazie to ja miałem ochotę o, zrzucić słuchawki, a kiedy były teraz otwarte testy na Steamie czy tam na Switchu, to postanowiłem sobie po prostu ją trochę wyciszyć. <laughs> No, nie, nie wszystkie kawałki mi siadły i niektóre były po prostu męczące i przeszkadzające i takie Nie wiadomo po co i na co i do czego miały pasować. I to tyle z takich pokazów, że tak powiem, oficjalnych, ale nieoficjalnie jeszcze sobie zagrałem w trzy gry podczas Gamescomu. Jedną z nich był... Yy... Co ja mogę powiedzieć? Nikt nie mówił o embargo. <laughs> Star Trek, Star Trek, ale na V R-ze i to był horror. Ja się boję horrorów, nie wiem, niektórzy wiedzą, niektórzy być może jeszcze nie wiedzą. Bardzo boję się horrorów, jestem mięczakiem, mogę yy, wyjść na noc do szpitala psychiatrycznego na żywo i będę się świetnie bawił, bo mnie to kręci, to jest, to jest w ogóle dziwne, mogę obejrzeć każdy film horror, ale jakoś kurwa gier się boję. Nie potrafię wyjść za róg i po prostu panikuję, to jest ach, porąbane, naprawdę. Więc był to horror, no długo nie pograłem niestety, bo to było tak między wpisanymi osobami, powiedzmy po znajomości, więc yy, nie wiem, może z trzydzieści minut max spędziłem. Na początku w ogóle ja nie gram na V R-ze, więc dziesięć minut pewnie dobre straciłem, żeby ogarnąć, co się w ogóle robi, jak to się obsługuje. Yy, wrażenia? Można się wystraszyć. Owszem, jumpscary są, yy, ale to pewnie się spodziewacie. Star Treka za bardzo nie oglądam, więc nie wiem, czy czułem klimat. Yy, no, jest to gra, którą pewnie bym pominął, a i tak nie mam zresztą V R-a, więc pewnie nie ma to najmniejszego sensu w moim przypadku. Więc to po prostu pominę. No, jeżeli ktoś lubi horrory i lubi się bać, to myślę, że jest to do zrobienia na V R-ze, zwłaszcza przez te jumpscary. Bo... Oh. Ale ja też mam mniejszą <laughs> tolerancję na strach i mnie łatwiej wystraszyć się grami. Ale skoro jesteśmy w temacie horrorów, to kolejną rzecz, którą zagrałem, to jest polski Cronos A New Dawn od Bloober Team. I tutaj powiem wam, że jak się bałem, to chciałem grać dalej. Naprawdę. Spędziłem z grą tutaj prawie czterdzieści minut, więc było trochę czasu. Przeszedłem dużo. Bardzo fajnie się bije z tymi potworami. Trzeba naprawdę ładować atak, przemyśleć, gdzie się strzela, celować dobrze. To było super. Jest mega klimat, jeżeli chodzi o Nową Hutę z takich czasów właśnie P R L-u i wszystkiego. No po prostu wygląda to błędnie. No, młodsi gracze mogą tego nie kojarzyć do końca. Ja jestem już stary, jeszcze nie aż tak stary, ale powiedzmy o pewne elementy jeszcze zahaczyłem w młodości, więc mega mi się to podobało, a sama gra wygląda obłędnie, jest bardzo przyjemna w gameplayu. Na wszystkich tych w ogóle, na wszystkich gameplayach w internecie macie, mogliście odczuć, że gra jest bardzo powolna. Na swój sposób jest powolna. Ktoś to porównał do Dead Space'a, myślę, że to jest ten dobry kierunek. Ale jest tak, że w rzeczywistości tą myszką, czy czym tam sterujecie, można się poruszać szybciej, można sobie to ustawić, więc to nie jest tak powiedziane, że to wszystko jest zawsze tak, jak na tym wideo, bardzo powoli, ociężale. Nie, jest trochę wyższe tempo, jeżeli chodzi o celowanie, natomiast jeżeli chodzi o poruszanie się, to rzeczywiście jest trochę powolna. Myślę, że to świetnie wpasowuje się w narrację tego, że jest po prostu w wielkim, ciężkim kombinezonie nasza postać i na pewno nie sprawia to, że jest lekko i luźno. Także na Cronosa przyznam szczerze, czekam. Ja rzadko gram w gry straszne, zwykle muszę jeszcze siedzieć z narzeczoną, bo inaczej nie dam rady, bo jestem tu za miękki, jak już mówiłem, przyznaję się. Ale Cronos będzie grą, którą na pewno nabędę i będę próbował przejść. I powiem wam, że to jedna z lepszych polskich gier, w jakie miałem okazję zagrać, pomimo że to było krótko. Nie wiem, może się potem coś zepsuje, mam nadzieję, że nie, ale polecałbym. Tak, zdecydowanie bym polecił. Za to nie poleciłbym Gothica Remake, to jest, czyli ostatnia rzecz, w którą zagrałem na Gamescomie. Niestety, czemu bym nie polecił? No nie poleciłbym, bo gra wygląda kiepsko, bardzo kiepsko. Ja wiem, że ostatnio była burza na ten temat, wiem, że był artykuł na C D Action, wiem, że tam się działo, o, działo się na tym Twitterach, Xach czy czymś, na YouTubach, ale abstrahując od tego, co tam było napisane, no ja się tam totalnie z tym nie zgadzam, ale może nie muszę. Dla mnie to nie wyglądało to dobrze. Faktycznie są problemy z oświetleniem, jest dalej pełno błędów, animacje się trochę sypią, walka jest... No ciężko się w to gra po prostu i jeśli chodzi o mnie osobiście, nie przemawia to do mnie, że o, odtwórzmy gotykowe drewno z kiedyś, kurwa mać, przepraszam. Mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok, naprawdę można byłoby iść do przodu. Jak ktoś będzie chciał gotykowe drewno, to sobie odpali jedynkę czy dwójkę, które nadal na dzisiejszych systemach działają, nie ma z tym żadnego problemu. A może to niech będzie trochę bardziej przystosowane do na dzisiejszych standardów, no tak uważam, ale oni chyba tego nie dadzą rady zrobić, a że premiera no, zbliża się wielkimi krokami, no to przyznam szczerze, że chciałbym, żeby to było dobre, chciałbym, żeby się to obroniło, żeby z tego Alkima wyszła, wybrnęła, ale ciężko mi w to uwierzyć. Wydaje mi się, że to tak niestety nie pójdzie za dobrze. Także traktujcie to z rezerwą, na pewno traktujcie to z, z dystansem po prostu. Nie kupujcie preorderów, absolutnie. Nie. Nie warto. No i szkoda, że taka cena, bo sześćdziesiąt dolarów za to, co zobaczyłem i zagrałem. czterdzieści może to maks, który bym dał za to. No ale cóż. No, na pewno widzieliście też wiele innych pokazów, więc możecie dać znać, co o tym sądzicie. Możecie też wejść po więcej szczegółowych wrażeń jakby z tych gier, o których teraz wam mówiłem. Znajdziecie teksty moje na gram kropka p l i tam bardziej szczegółowo omawiam konkretne rzeczy, na przykład tak jak ten Screamer, tak? Czyli te mechaniki, które tam występują, jak działają. No, więc zapraszam do poczytania. I tam oczywiście znajdziecie też teksty Myszastego i Muradina, bo byliśmy tam w czwórkę, ale no oni jeszcze pisali, więc dowiecie się też sporo na temat Resident Evil, na temat mm, tego drugiego horroru Silent Hill F, na temat Pragmaty, na temat właśnie Anno nowego i wielu, wielu innych rzeczy, także y, odsyłam do czytania. Tymczasem dzięki wam za uwagę. No i do następnego. No myślę, że teraz będzie troszeczkę regularniej z tymi wideosami. Jest parę rzeczy jeszcze do pokazania i do opowiedzenia zapewne, także zapraszam. Dzięki za uwagę jeszcze raz. Trzymajcie się ciepło i do następnego.